Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Kaśka i zapraszam Was, tak jak w tytule filmu, na haul. Będzie to haul z dwóch sklepów. Będzie sklep, który nazywa się Cloud9 Crafts. Jest to sklep holenderski, internetowy, z którego zamówiłam sobie bardzo niewiele, dosłownie kilka rzeczy, ale takich interesujących dosyć, więc Wam pokażę. I drugi sklep to będzie Crafter's Companion. Też parę rzeczy zamówiłam, także zaraz się z Wami podzielę. Jeszcze zanim może pokażę Wam, co kupiłam, to chciałam powiedzieć tak, jestem w trakcie organizowania mojego scrap konta i zmieniłam sobie wszystko, ponieważ no tak, postanowiłam, wiecie, ja mój scrap kąt miałam taki, jeżeli chodzi o organizację, miałam sporo takich szafek, szafeczek, różnych takich z szufladkami i bardzo dużo tego miałam takiego, wiecie, nadźganego i nic tam nie było takiego przemyślanego. Natomiast teraz postanowiłam, że sobie to przeorganizuję. Natomiast teraz już mam porządny mebel na to, żeby właśnie przechowywać moje skrapowe przydasie. Kupiłam też nowe biurko, które już tutaj sobie stoi, właśnie nagrywam już na nim. Trochę, słuchajcie, wiecie, skręcanie mebli nie jest najprzyjemniejszą rzeczą, ale jakoś się udało. No i tak wczoraj w sumie wieczorem sobie już tak poorganizowałam większość rzeczy, oprócz tam papierów, bo do papierów potrzebuję te takie rynienki. Takie w Actionie są takie plastikowe, takie przeźroczyste rynienki na papier, więc sobie chcę właśnie w tych rynienkach jeszcze to poukładać, takie, wiecie, A4, różnokolorowe papiery, żeby już tego nie szukać, tylko mieć właśnie zorganizowane. Całe szczęście mam na to miejsce, więc teraz na tej mojej komodzie, więc mam nadzieję, że za niedługo się już uda mi się zorganizować. I właśnie z tego wynika to, że też nie mam prac żadnych, nie robiłam nic, no bo wszystko miałam takie, wiecie, porozrzucane gdzieś tam w pudłach i nie byłam nawet w stanie nic robić, ale już mam nadzieję za niedługo, może w czasie świąt już coś uda mi się zrobić, jakieś prace, żeby Wam właśnie pokazać inspirację. No i tak, i dzisiaj właśnie zrobimy sobie haul. I tak myślę, że jeszcze nagram to w dwóch częściach, ponieważ ja mam tak naprawdę cztery sklepy, ale wydaje mi się, że filmik będzie za długi, jeżeli tutaj Wam pokażę wszystko, więc podzielę po prostu na dwie części. Dzisiaj dwa sklepy i w następnym filmiku będzie Action i AliExpress. Też Was już teraz zapraszam.
Bo wydaje mi się, że takie dosyć fajne rzeczy też mi się udało dostać i coś będziemy też testować, no ale to już może przy okazji tego innego filmiku. Dobra, zaczynamy haul. Zaczynam od tego sklepu Cloud9 Crafts, holenderski taki sklep. Pierwszy raz z tego sklepu zamawiałam. Chodziło mi głównie o jedną rzecz, żeby sobie znaleźć i znalazłam tą rzecz właśnie w tym sklepie po poszukiwaniu internetowym. No i dorzuciłam sobie tam jeszcze kilka drobiazgów, nie za dużo, ale też takie rzeczy, które przydatne były. Tutaj jeszcze dostałam taką kartkę właśnie z podziękowaniem z tego sklepu, takie wiecie, takie słodziakowe troszkę tutaj, taki ten design. I co to chciałam Wam pokazać? Aha, pierwszą rzeczą, którą zamówiłam, to są zestawy papierów, które nazywają się Hold and Release Sheets, czyli i to są takie arkusze do robienia paper piecing. Myślę, że wszyscy wiedzą, co to jest paper piecing. Ja mam zamiar <clears throat> kontynuować, nie wiem, czy Wam pokazywałam w ogóle kiedykolwiek paper piecing, ale mam pomysły już na to, żeby właśnie to zrobić. Mam wykrojniki też takie, które nadają się do paper piecing i to są właśnie takie arkusze, które pomagają w tym, żeby ten paper piecing zrobić. Jest tutaj 10 arkuszy w jednym takim opakowaniu, więc kupiłam sobie od razu 3, bo ciężko było mi dostać ten papier. To jest z Crafters Companion, ale Crafters teraz nie ma tego papieru i długo, długo go nie było, więc no jak znalazłam ten papier właśnie w tym sklepie, no to wzięłam sobie od razu trzy komplety, żeby mieć już na zapas. Więc to jest pierwsza rzecz. Na pewno będę robić kartki właśnie z tym paper piecing. Kolejną rzeczą taką dosyć ciekawą, którą znalazłam właśnie w tym sklepie, jest taka, nie wiem, miotełka, szczoteczka. To jest z Tima Holtza i jest to taka specjalna szczoteczka do robienia chlapań. Myślę, że to taki gadżet nie mieć, ale mnie zainteresował, bo kiedyś widziałam na jakimś amerykańskim YouTubie, ktoś to używał i fajnie te chlapania wychodziły, więc ja może wreszcie zacznę chlapania robić, bo do tej pory jakoś rzadko robiłam, ale no, zainteresował mnie ten pędzelek, więc myślę, że on jest taki zbudowany z takiego, to są takie plastikowe takie włosie, takie długie, właśnie po to, żeby tutaj sobie operować tym właśnie tą szczoteczką.
Nie trzeba go koniecznie.
Fajne takie drewniane trzymadełko, takie w stylu Tim Holtz, vintage takie troszeczkę, więc to sobie wzięłam, dorzuciłam, nie było to drogie, chyba 6 euro kosztowało. Kolejną rzeczą, słuchajcie, którą bardzo długo już planowałam kupić sobie, wydaje mi się, że to jest taka rzecz, którą No, każdy, kto się zajmuje jakimiś artystycznymi pracami, powinien mieć. No chyba że nie ma z tym problemu, więc nie musi. A mianowicie jest to Color Wheel, czyli kółko kolorów. Ja długo już szukam, znaczy długo szukałam, tego jest pełno wszędzie, tylko jakoś zawsze, wiecie, zapominałam w końcu tego kupować, <clears throat> bo jest i na Allegro na pewno, i na Amazon, także no, w różnych sklepach plastycznych oczywiście to można znaleźć. Najzwyklejsze kółko kolorów, może tak pokażę prosto. Ja właśnie w tym sklepie znalazłam, więc stwierdziłam, dobra, już dorzucę od razu do zakupów. I ono jest dwustronne, tutaj ma takie intensywne kolory z jednej strony, natomiast z drugiej strony ma pastelowe. Mi się to bardzo przyda, ponieważ ja często mam problem z dobieraniem kolorów, żeby to fajnie wyglądało i myślę, że to jest bardzo, bardzo pomocne właśnie w twórczości takiej artystycznej, żeby sobie te kolory właśnie fajnie podobierać. Jeszcze muszę się tak rozeznać, wiecie, o co tutaj chodzi, troszkę poczytałam, a to kółko jest akurat w języku angielskim, ale jestem pewna, że w języku polskim też są na rynku tutaj polskim, więc można sobie to kupić. Tak jak mówię, no już sporo czasu chciałam kupić to kółko i cały czas jakoś zapominałam, no ale już mam, już je mam, więc fajnie. Cieszę się. I słuchajcie, ostatnia rzecz, która właśnie skłoniła mnie, żeby zrobić takie te mini zakupy moje w tym sklepie, to są fingerdobery. Nowe fingerdobery. Zależało mi w sumie na fingerdoberach tych trójkątnych, które tutaj widzicie. Może ja otworzę, nie będzie się tak świeciło. I szukałam właśnie sobie na internecie. Nie ma tego dużo na rynku, muszę przyznać. I zaciekawiło mnie właśnie, że tutaj jest zestaw takich zwykłych fingerdoberów i właśnie to są te trójkątne. I ja Wam zaraz powiem, te trójkątne, one są fajne do cieniowania na przykład płatków kwiatów. Tymi tutaj rożkami można sobie fajnie te płatki wycieniować, takie paseczki zrobić. Fajnie to wygląda. Nadaje taki zupełnie inny wygląd na przykład właśnie kwiatkom z formiranu czy z papieru. Ja już tam gdzieś widziałam, ktoś używał takie trójkątne fingerdobery. Na pewno te dobery są używane przez firmę i oni produkują też swoje Heartfelt Creations, no ale u nas nie jest to dostępne. W ogóle w Europie ciężko takie rzeczy dostać, więc no nie będę tego z Ameryki sprowadzać, wiadomo. No dlatego tutaj akurat zamówiłam te. I ja Wam powiem, że one, bo ja ściągnęłam tutaj to jakby opakowanie, znaczy tutaj taka naklejka jakaś była czy coś. To jest z Vaesen Creative. Gdybyście szukali, gdybyście chcieli, to te dobery, akurat ten zestaw pochodzi z Vaesen Creative, także firma znana.
I sporo tych produktów tutaj można dostać też w Europie właśnie. No i fajnie, one są zapakowane w taką skrzyneczkę zamykaną tutaj. Bardzo fajnie, nic tutaj nam nie powylatuje. Jest 20 doberów takich okrągłych i one są ładne, takie przeźroczyste, bardzo fajnie wyglądają, takie eleganckie. No i jest 20 tych właśnie trójkątnych. <clears throat> Także zależało mi w sumie na trójkątnych, ale jeżeli są obydwa, no to tym lepiej. Moje stare finger dobery były już bardzo, bardzo takie twarda, taka gąbka już taka, wiecie, niefajna. A więc dałam synowi te dobery i on sobie zrobił z tych moich doberów takie żołnierzyki. Tutaj sobie flagi ponaklejał, wiecie, do zabawy <laughs> wykorzystuję sobie te dobery. Także to jest taka fajna skrzyneczka i myślę, że no naprawdę dobry zakup. Nie pamiętam, co, czekajcie, ile to kosztowało. Chyba, no tanie to jakoś bardzo chyba nie było, z tego co pamiętam. Myślę, że jakieś 16 euro to kosztowało, więc no nie jest to jakieś może najtańsze, ale no stwierdziłam, że mi się to przyda i że będę na pewno używać, bo już mi tego brakowało też, tych nowych doberów i tych trójkątnych, no to stwierdziłam, że kupię. I to jest, słuchajcie, wszystko z tego sklepu. <clears throat> Tak jak mówię, on się nazywa, tutaj macie Cloud9 Crafts, holenderski sklep, to tak dla informacji. Niewielkie zakupy, także to tyle i zapraszam Was teraz na haul z Crafter's Companion. Jeżeli chodzi o Crafter's Companion, czekajcie, obniżę sobie może troszkę. O Crafter's Companion, to pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest taka podstawa, którą ja sobie często kupuję, czyli bazy na kartki. Tym razem kupiłam w kolorze różowym, takim baby, baby pink i kupiłam dwa opakowania. Tutaj jest 8 sztuk razem z kopertami, bardzo ładne i one są z tego papieru Centura Pearl. One naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Niestety też nie było innych kolorów, bo się oczywiście spóźniłam, ale zobaczcie, one są bardzo ładnie, się świecą i ładny w ogóle jest ten różowy kolor, taki jasny. W środku są białe, więc fajnie też można sobie jakieś do napisania życzeń zostawić. I kupiłam też złote bazy. Było tylko jedno ostatnie opakowanie, więc wzięłam to jedno. Kiedyś kupiłam niebieskie, takie błękitne, więc mam jeszcze błękitne z tego rodzaju. Jeżeli się pojawią jakieś, były jeszcze srebrne, białe, ale już były wyprzedane, więc jeżeli jeszcze uda mi się kiedyś dostać, no to na pewno sobie dokupię. Na razie mam te.
Dalej, słuchajcie, ja mam zawsze problem z oświetleniem. Ja nie wiem, jak to wygląda teraz, ale zawsze problem z oświetleniem mam. <clears throat> Dobrze, co dalej? Aha, tutaj taka ciekawa rzecz, którą już też widziałam u kogoś, u kilku osób chyba właśnie w filmikach i zaciekawiła mnie ta rzecz. Jest to taka gąbka, ona się nazywa Heat and Mold Stamping Foam, czyli to jest taka do tworzenia wzorów, do odciskania wzorów. To są takie gąbki i powiem Wam szczerze, że ja myślałam, że one są większe, te gąbki. One są takie niewielkie. Może są większe, na przykład na AliExpress widziałam też takie gąbki, ale nie wiem też jakiego rozmiaru one są. Tutaj mam 4 gąbki i one są takiego rozmiaru. No w sumie wzór można odcisnąć i na przykład wsadzić jako takie małe tło gdzieś na pracę jakąś. No na pewno można coś z tym podziałać, z tym rozmiarem. Natomiast dla tych osób, które nie wiedzą w ogóle, o co chodzi z tymi gąbkami, to są takie gąbki, które pod wpływem ciepła, nagrzania, na przykład właśnie tą nagrzewnicą, one się robią miękkie i na nich możemy odbić wzór. Możemy odbić go na przykład z wykrojnika, czyli jak mamy na przykład taki wykrojnik, takie jakieś tło, wbijamy po prostu to i tutaj ten wzór się odbija. Możemy odbić wzór z folderu do embossingu. Generalnie chodzi o to, żeby dobrze nagrzać tutaj tą powierzchnię, żeby ona się zrobiła miękka. Wtedy każdy wzór możemy odbić. Nawet możemy coś rozrzucić na stole i też odbić na przykład, nie wiem, ziarnka ryżu, czy co tam chcemy, jaki tam chcemy wzór osiągnąć. I po prostu sobie odbijamy i on tutaj nam się wyżłabia w tej gąbce. No i później można to tuszem pociapać i odbić sobie jako stempel na przykład. Więc jest to taki ciekawy pomysł, wydaje mi się. Chciałam to spróbować. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Aha, i jeszcze dodam właśnie, że dla tych osób, jeżeli później chcemy się pozbyć tego wzoru, to możemy sobie od nowa nagrzać i po prostu ten wzór znika i jest gotowe do użycia, do zrobienia nowego wzoru. Także tutaj mam 4 takie gąbeczki. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie wiem, a widzicie, tu jest takie narysowane, że tu jest na tym odbite. Takie to wygląda jak z folderu do embossingu i tutaj jest nastemplowane, czyli folder używamy jako stempel tak naprawdę. Także no, takie dosyć ciekawa rzecz, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Następną rzeczą, słuchajcie, to jest, właśnie kupiłam folder do embossingu z kolekcji Rose Garden i kupiłam ten folder, ponieważ kosztował euro 20, więc bardzo, bardzo tani, taka cena actionowa wręcz. Zresztą sporo w Crafters, jeżeli są takie przeceny albo jakieś takie akcje szybkie, na przykład jednodniowe albo dwudniowe, które trwają, no to często się pojawiają właśnie takie produkty, które no, są bardzo przecenione, właśnie po 1, po euro 50, na przykład po 2 euro. No i wydaje mi się, że takie foldery, no to jest fajna sprawa, bo foldery też potrafią być drogie.
Także tutaj jest folder <clears throat> z kolekcji Rose Garden. Ja tej kolekcji nie mam i żałuję. Podobno ma się pojawić papier za niedługo. Mają przywrócić papier, który był do tej kolekcji, więc nie wiem, czy przywrócą. Także na pewno sobie kupię wtedy. To jest folder 5 na 7 cali i on ma taki wzór takich różyczek, taki drobny, fajny na tło. Bardzo ładnie wygląda w ten sposób. Dlatego wzięłam sobie, no bo cena też mnie skusiła, muszę powiedzieć. Dlatego ten folder. Ja mam już sporo folderów i muszę zacząć je w końcu używać i pokazywać Wam, jak one fajnie wyglądają. Także to też będzie, to też nadejdzie. Słuchajcie, następną rzeczą są dwie rzeczy z tej kolekcji The Roaring Twenties. Ja Wam kiedyś opowiadałam o takiej kolekcji, która się pojawiła właśnie taka lata 20., z takimi w takich ciemnych kolorach papiery były. Ja tych papierów nie brałam wtedy, bo wydawało mi się, że no nie są to moje jakieś kolory. Natomiast bardzo spodobały mi się tutaj te dodatki. I kiedyś kupiłam, pokazywałam Wam, może pamiętacie, dwa takie stemple, taką parę zakochanych i taką kobietę bardzo ładną tutaj. I to kupiłam sobie już kiedyś, już Wam to pokazywałam. Natomiast pojawiły się jeszcze, znaczy pojawiły się, nie pojawiły się, tylko zdecydowałam ja, że dokupię sobie jeszcze jednak ten trzeci stempelek. To jest taka pani tutaj, która ma jakiegoś tam, jakiś kieliszek z jakimś tam martini albo z czymś. I to jest taki stempelek, zaraz sobie to otworzymy, żeby zobaczyć rozmiar. O, taki duży, także fajny na kartkę. Tutaj jest buteleczka, jeszcze są kieliszki i są takie napisiki. Raise a glass, czyli wznieść toast, czy tam kieliszek. I tu jest chin chin, no czyli taki, <laughs> wiecie, ten alkohol znany. Także wzięłam sobie jeszcze tą właśnie, bo tam były trzy w sumie w tej kolekcji takie stemple, więc wszystkie te trzy sobie wzięłam. Bardzo ładne do kolorowania, też te sukienki, więc fajnie, cieszę się. I dorzuciłam sobie jeszcze taki fajny wykrojnik, taką tańczącą parę, takiego, wiecie, jakiegoś foxtrota, <laughs> czy nie wiem, co oni tam tańczą. Wykrojnik ma bardzo fajną wielkość. Myślę, że super będzie na kartki się sprawdzi, a jakieś imprezowe. Także to jest z tej kolekcji. Następnie już też bardzo długo polowałam, znaczy polowałam, no widziałam właśnie taki zestaw. Jest to zestaw stempli i wykrojników, ale on bardzo jest, znaczy bardzo, no bardzo to nie jest drogi, ale jest drogi, bo ten zestaw kosztuje normalnie chyba 15 euro i trochę mi było szkoda, żeby tak w pełnej cenie kupować, więc zawsze sobie odmawiałam. No i pojawił się właśnie na takiej szybkiej akcji, która tam, nie wiem, z 2 dni może trwała i kosztował chyba 5 euro, więc od razu sobie wzięłam, wrzuciłam do koszyka.
Jest to, żałuję trochę, bo to jest taka koncepcja w ogóle cała, że osobno był taki wykrojnik, który wykrawał tutaj cały ten kształt tej kartki. To była taka, widzicie, to jest taki jakby parawan, taki kształt. To był jeden wykrojnik, który można było kupić. Później do tego są chyba dwa albo trzy rodzaje wykrojników, które wykrawają nam tutaj te kształty takie, żeby nałożyć sobie, tak wiecie, one są takie z koronkami jakimiś, tutaj, żeby nałożyć te maty tutaj, widzicie, te wszystkie. I tam są chyba trzy rodzaje, można sobie kupić wszystkie, można jeden, można jak tam się chce. No i do tego są serie właśnie stempli i wykrojników i ten nazywa się Hummingbird, czyli koliber. Jest inny zestaw, który jest z parą młodą, czyli jest taka panna młoda, pan młody i takie, tutaj są też takie kwiaty, żeby to ozdobić. Też jest bardzo fajna i poluję na to, ale no mówię, to jest też na razie, nie było przecenione, więc tego nie wzięłam. No tam trzeci jest chyba taki z motylami, ten zestaw i jeszcze jakiś jest czwarty, ale to już nie pamiętam nawet jaki. Na razie wzięłam sobie ten i to jest właśnie, tutaj widzicie, jakie są stempelki, jest koliber, jest bardzo fajne są te kwiatuszki, listek taki i fajne napisy i do tego właśnie są wykrojniki, więc bardzo, bardzo fajnie. Ja lubię, jak są właśnie wykrojniki do stempli, bo to zdecydowanie ułatwia pracę. I zobaczcie, tak to ładnie można. Ja oczywiście nie mam tej bazy, żałuję, bo nie ma jej już w sprzedaży, to znaczy może ona się pojawi kiedyś, ale na razie jej nie ma, może sobie kiedyś tam kupię, ale myślę, że to na razie taki stempel to mi wystarczy. Bardzo, bardzo mi się podoba, także wzięłam sobie to. I słuchajcie, i ostatnią rzecz mam, na którą pewnie, na tą ostatnią rzecz składa się kilka rzeczy i to Wam będę chciała tak właśnie bardziej szczegółowo pokazać. Przepraszam, ostatnią rzeczą, którą Wam chciałam pokazać z Crafters, to jest taki zestaw inspiracyjny. Jest to kolejna edycja właśnie gazetek, które oni wydają, chyba raz na kwartał, tak mi się wydaje. Są to takie gazetki inspiracyjne, zapakowane w takie pudełeczka i oczywiście do nich dołączone są przydaśki, czyli takie, wiecie, dodatki typu różne maski, foldery, wykrojniki, to, co będzie nam potrzebne mniej więcej do wykonywania prac, do których inspiracje tutaj znajdziemy. I mnie to zaciekawiło. To nie jest pierwsza już gazetka, którą ja mam. Ja bardzo lubię takie gazetki inspiracyjne. I w sumie ta gazetka jest no naprawdę tak bardzo mnie zaciekawiła, bo ona tutaj, jak widzicie, jest motyw cały taki kwiatowy. Bardzo, bardzo fajny, bardzo ładny. I ja bym Wam chciała pokazać właśnie tą gazetkę tak pobieżnie i za chwilę też pokażę Wam, jakie przydasie były właśnie do tej gazetki, ponieważ no, jak ja zobaczyłam te przydasie, no to w ogóle nie mogłam uwierzyć, że oni to dołożyli w takiej cenie, bo cały ten zestaw kosztował jakieś 10 albo 11 euro, przepraszam. Więc cena bardzo dobra za to, co się tutaj dostaje też, oprócz tej gazety oczywiście. Więc tutaj jest gazetka właśnie z inspiracjami kartek, głównie tutaj są kartki. Zobaczcie, jakie ładnie, tutaj jest ten iris folding. No ja tego akurat nie robię nigdy, ale to bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest, zobaczcie te papiery, tutaj już możecie widzieć, jaki to jest klimat właśnie tych papierów i tych dodatków. Ja zaznaczam, że w tych gazetkach te papiery nie są jakieś szczególnie grube, one są wręcz bardzo cienkie, ale myślę, że no, nadają się, że dla tej ceny naprawdę warto takie coś sobie ewentualnie kupić, jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo zobaczycie zaraz te wszystkie rzeczy, które były dołączone, więc no naprawdę warto. A tutaj jest na przykład strona cała poświęcona Spectrum Noir, mazaczkom, także można się coś też dowiedzieć ciekawego, jak nimi malować, kolorować. No i tutaj są inspiracje właśnie prac. I tutaj zaczynają się te papiery, które można sobie wyciągnąć tutaj z tej gazetki. Są też takie dodatki do wycinania. Tutaj widzicie takie bardzo ładne też rzeczy. No i tutaj są te papiery, które bardzo mi się spodobały, takie shabby chic. Róże, motyw róż, takie motyle jakieś chyba tutaj, zobaczcie, takie kwiaty bardzo ładne, one są dwustronne. Tak wyglądają. Oczywiście kamera mi tnie, nie wiem już, co z tą kamerą mam zrobić. Tak to wygląda. No i tutaj też są takie do wycinania. I ja mam, to jest zaczerpnięta inspiracja z takich wykrojników, które ja mam i z takiego, no ja mam już ten motyw taki wydrukowany właśnie do robienia takich 3D takich bukietów. Także widzę, że to jest ten sam bukiet, więc oni tak jakby korzystają z tych designów, które już mają. O, ten i ten mam. Także to mogę sobie super połączyć z tą kolekcją właśnie z tej gazetki. Są motylki. No i tutaj dalszy ciąg papierów. Sporo tego jest. No i tutaj kolejne piękne, piękne inspiracje z tymi wycinankami. No naprawdę, zobaczcie, to ładne, takie proste w sumie, a takie ciekawe, taka jakby kurtyna zrobiona. No świetne. Także to jest gazetka i teraz Wam pokażę jeszcze, co było właśnie dołączone. Może z tej strony się będzie świecić. Co było dołączone do tej gazetki. Więc pierwszą rzeczą no to był taki mini wykrojniczek Just for you z napisem, coś takiego. Ja się zastanawiam, czy ja nie mam tego modelu, tylko w większej formie. Tak mi się wydaje, że ja chyba coś takiego już kiedyś kupowałam, tylko nie takie małe, tylko większe. Więc to jest pierwsza rzecz, która była dołączona właśnie do tego zestawu. Następnie, słuchajcie, były maski. I masek jest kilka, ja Wam zaraz pokażę. Tu jest pierwsza maska i to jest, jak widzicie, taka z kwiatami, tak, z takim pismem w tle, więc myślę, że no świetna maska i ona jest też taka duża, 5 na 7, więc no idealna, wydawała mi się naprawdę. Także sama ta maska, no super, super sprawa. Także to jest pierwsza maska. Następnie jest zestaw kolejnych masek i tu już też Wam otworzę. Zobaczymy, <clears throat> co to wygląda. Odłożę tę folię. Zestaw masek i tak, pierwszą są takie drobne kwiatuszki, takie bardzo fajne i one są wszystkie 5 na 7 cali, więc tutaj są takie drobne kwiatuszki, bardzo ładne. Natomiast tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, bo to są te takie podwójne maski, gdzie pierwsza to są takie róże, czy jakieś tam inne kwiaty, chyba róże takie dzikie. Natomiast później sobie dokładamy o, w ten sposób, widzicie, pod spodem liście i możemy to sobie wycieniować osobno i mamy piękną kompozycję, taką piękne tło z kwiatami, z liśćmi, możemy to dwukolorowo zrobić i to bardzo ładnie wygląda. Więc to jest ten drugi zestaw masek. Następnie były przepiękne stemple z napisami i naprawdę takie uniwersalne te napisy: Happy Birthday, Thank You, Happy Anniversary, Thinking of You, no naprawdę takie, gdzie na każdą pracę możemy to użyć, duży rozmiar. Także no wiecie, same te stemple normalnie no to kosztują pewnie z 7 euro albo więcej. Natomiast tutaj w tym zestawie no naprawdę świetnie, że były takie dołączone. I ostatnią rzeczą w tym zestawie to jest piękny folder do embossingu. Wspaniały, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba, też w rozmiarze 5 na 7 cali. Piękne takie róże, kwiaty, jakieś inne, takie tutaj, wiecie, ten szryft taki, takie pismo. Bardzo, bardzo ładny folder.
Także to wszystko było dołączone. Także jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Naprawdę super, że udało się coś takiego w ogóle kupić. No i cóż, to już jest wszystko, co dla Was przygotowałam dzisiaj w tym haulu. Tak jak wspominałam, zrobię drugi haul. Będzie to kilka rzeczy z Actiona i kilka rzeczy z AliExpress. Także zapraszam Was do subskrybowania kanału. Już nie mogę mówić. I słuchajcie, zaraz muszę spadać do pracy, bo dzisiaj idę na chwilę tylko do pracy. W sumie mam już dzień wolny, ale na chwilę muszę iść do pracy, także już muszę lecieć, bo już czas. Pewnie może po południu dogram tą drugą część, sobie nagram. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co Wam się tutaj podoba. <clears throat> I na pewno będziemy sobie robić różne rzeczy już niedługo, mam nadzieję, jak już ten pokój ogarnę, ten scrapkąt i to wszystko, także mam nadzieję, że już za niedługo wszystko będą prace i będą inspiracje, na co bardzo się cieszę. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!